Siemaneczko! W dzisiejszym odcinku będziemy testować, jak BENEK, BOSKI i DZIKI poradzi sobie ze ściąganiem żelu.
Nieprawda.
Jak to nie?
Bo to jest B, to jest seria jak sobie radzi B D B, czyli BOSKI, DZIKI, BENEK. Tak?
Więc zapraszam Cię do oglądania kolejnego odcinku z tej serii.
Martyna, bo szczerze ci powiem, jaki dzisiaj rozkojarzony jestem, to pewnie przez te wydarzenia z rana. Ty widzu nawet nie domyślaj rano, co się działo, bo ci nie powiem nawet. Martyna, jaką teraz masę będziemy ściągać?
Będziemy ściągać akrylożel.
A ty już to mówiłaś, czy nie? Bo już nie pamiętam, czy to mówiłaś? Chyba tak, chyba w wstępie. Ale mniejsza z tym. Dzisiaj akrylożel. Po poprzednim odcinku był?
No tak. Nie wiem, czy nie powiedziałam żel, ale w każdym bądź razie, jeżeli powiedziałam żel, to sprostowanie jest to akrylożel. Będziemy go ściągać trzema frezami.
A w poprzednim odcinku jaka była masa? Akryl.
Akryl.
I kto wygrał? BENEK.
BENEK z dzikim w sumie. Troszkę wyżej był BENEK z racji tego, że odczucia były troszkę przyjemniejsze, ale jeżeli chodzi o czas pracy, to myślę, że poradziły sobie równie dobrze.
Ale moim zdaniem klasyfikacja finalna w akrylu była BENEK, DZIKI, BOSKI. I teraz znowu cię zapytam, odpalamy naszą cotygodniową ligę typerów.
Tak.
Dzisiejszy weekend, Martyna, typujesz, kto sobie poradzi lepiej z akrylożelem. Twoje top trzy. Masz na to dziesięć sekund.
<laughs> Top trzy, ale mamy tylko trzy.
Czas ci leci. Kto będzie pierwszy, kto drugi, a kto trzeci.
No to ja obstawiam Benka.
Czyli BENEK pierwszy, drugi,
DZIKI i BOSKI.
DZIKI, BOSKI. I dlaczego tak?
Ponieważ biorę pod uwagę swoje doświadczenie z tymi trzema frezami i no jeżeli chodzi o akrylożel, no to w sumie generalnie chyba BENEK jest taki, taki mój faworyt, może dlatego. Z tych wszystkich frezów do ściągania masy jest na pewno dla każdej dziewczyny i na pewno na każdą frezarkę, więc może dlatego.
Czyli Martyna, rozumiem, że jesteś takim fanboyem Benka i po prostu innych frezów poza nim nie widzisz. Spoko, rozumiem. Mam nadzieję, że te testy wyjaśnią finalnie, jak to wygląda.
Wszystkie trzy frezy są też innej gradacji, co tutaj Wam może będzie widać, pokażemy. Zobaczcie, każdy z nich jest zupełnie inny. BENEK jest najdrobniejszy, dlatego też jak pracujemy Benkiem, to on jest taki, wchodzi jak w masełko. DZIKI ma troszkę grubsze ostrza, większe i BOSKI ma już w ogóle największe.
Ale BOSKI, trzeba powiedzieć, że ma najmniejszą masę ściągania, najmniejszą powierzchnię, która ściąga daną masę stylizacji.
Więc dokładnie jest na pewno najbezpieczniejszy też, więc tutaj ostrzami się nie sugerujemy, aczkolwiek jeżeli chodzi o komfort pracy, no to na pewno drobniejsze ostrza dadzą nam troszkę takie lepsze odczucia.
Martyna, i teraz mam do Ciebie jeszcze pytanie, bo w ostatnim odcinku ustaliliśmy, że zaczynamy przy akrylu od szybkości siedemnaście tysięcy obrotów, a potem zwiększamy i po prostu sprawdzamy.
Tak, myślę, że wszystkie trzy odcinki możemy zacząć od tego samego pułapu, od siedemnastu tysięcy. Później będziemy zwiększać lub zmniejszać, bo jeżeli na przykład będziemy nagrywać dla Was odcinek z hybrydką, no to siedemnaście tysięcy to jest ta nasza górna granica, jeżeli chodzi o boskiego. Ale wiadomo, inaczej się ściąga akryl, inaczej się ściąga hybrydkę. Więc
Zobaczymy.
sprawdzimy.
Wszystko wyjdzie w praniu.
<laughs>
Czyli reasumując, dzisiaj test akrylożel, trzy frezy, zaczynamy od siedemnastu tysięcy obrotów.
No tak.
I, i tu jest, dziewczyny, znowu to powtórzę, tak? Powtórzę w poprzednim odcinku, że tutaj ważne są, żebyście dobrze słuchały Martynę, bo Martyna się będzie dzieliła was swoimi wrażeniami z pracy. Czy przygrzewa, czy piszczy, czy na przykład, nie wiem, zwalnia, może za szybko jedzie. Dlatego to jest taki odcinek, w sumie taki jeden już bardzo lubiłyście odcinek, który to był, jak Martyna opowiada o swoich doświadczeniach z różnymi typami frezów.
Za mocno przyciska.
To tutaj mam nadzieję, że to doświadczenie, takie podzielenie się swoim doświadczeniem równie będzie dla Was wartościowe.
Myślę, że tak, bo dużo z Was o to pyta i z tego w sumie wzięła się, wziął się taki początek tej miniserii, którą teraz nagrywamy, ponieważ padło pytanie na którymś z Q and A, który frez najlepiej się sprawdzi z akrylem, więc to nam tak dało pomysł raczej Pawłowi na nagranie dla Was takiej miniserii.
A w następnych odcinkach możecie się spodziewać, bo akryl już jest nagrany, w tym odcinku jest akrylożel, w następnym najprawdopodobniej będzie żel, a jeszcze w następnym będzie hybryda.
Dokładnie.
Martyna, czyli rozumiem, ty teraz wrzucasz na frezarkę siedemnaście tysięcy obrotów,
Tak jest. Najpierw wrzucę boskiego.
czyli dzisiaj mówisz boski, zaczynamy. W sumie tak ostatnio.
Tak. Tak, zostawimy. Nasza super szczoteczka.
W sumie ciekawie się to wszystko ułożyło, że nasze frezy mają skrót B D B. Bardzo, no tak.
Ba- bardzo dobrze. Dobra, siedemnaście tysięcy.
Wrzucaj śmiało, Martyna. Ja tutaj zmienię kamerę z góry, żeby dziewczyny widziały z jeszcze bliższa. No to Martyna, pochłaniacz i możesz śmiało zaczynać.
Czyli co? Pochłaniacz jeszcze? Śmigamy.
O dziwo, w porównaniu do akrylu jest cicho.
Ale był też inny top.
Okej, rozumiem.
Więc nie wiem, czy to też nie będzie miało jakiegoś znaczenia, bo jak... Nie wiem, w jakiej kolejności te filmiki wejdą na nasz kanał, ale będziesz mogła zaobserwować, że jak zaczęłam ściągać akrylożel boskim, to było takie nieprzyjemne piszczenie. Tak jakbym miała akryl.
Akryl. Nie akrylożel, tylko akryl.
<laughs> Dobrze, Pablo czuwa. To było takie nieprzyjemne piszczenie, jak gdyby miała albo za niskie obroty, albo zbyt mocno dusiła frez do, do tipsa, do masy.
A jak oceniasz takie tempo ściągania, pozbywania się tego akrylożelu na tych siedemnastu tysiącach?
Spoko, jest też troszkę twardszy niż żel, więc wiadomo, że trwa to troszkę dłużej, ale Generalnie przyjemnie.
Testujemy dwadzieścia tysięcy?
Na pewno bym się nie bawiła, gdybym miała wybór. Gdybym miała inne frezy do dyspozycji, na pewno bym się nie bawiła w ściąganie masy boskim.
Ale dlaczego?
Szkoda czasu. Po prostu.
Rozumiem.
Jak pracujemy w salonie, no to, to też jak ktoś przychodzi do nas do domku sobie robić, jeżeli jest to jakaś nasza znajoma, siostra, mama, to pewnie z doświadczenia wiecie, że wykonanie takiej stylizacji i tak trwa dłużej. No bo tu nam szkrab lata, tutaj w międzyczasie sobie zjemy obiad, tu przerwa na coś tam i <laughs> takich przerw się robi kilka. Więc to nie jest tak jak z naszą klientką w salonie, że dwie godzinki, mniej więcej, zależy jaka usługa, i następna. Tylko w międzyczasie się robi tyle rzeczy,
A wrzuć teraz takie tempo swoje salonowe, takie ruchy, bo teraz wiadomo, trochę robisz wolniej, a porównajmy to z takimi odczuciami.
zawsze trwa więcej. Znaczy, ja w pracy boskim w ogóle jestem przyzwyczajona tym, że pracuję wolniej, bo zawsze nim ściągam hybrydkę, więc to tak zawsze jest mi bezpieczniej.
A, rozumiem.
Więc może psychika po prostu moja się tutaj odpaliła i mi mówi, że pracuję boskim, więc, więc zawsze robię to wolniej, jakoś tak bezpieczniej.
Jest sens wrzucać dwadzieścia pięć tysięcy obrotów?
Spróbujemy. Jest delikatna różnica, ale przy tych dwudziestu było też spoko. Przy tak twardej, przy tak twardym produkcie zdecydowanie lepiej na dwudziestu, dwudziestu pięciu niż na, na tych siedemnastu, bo jest po prostu szybciej.
W przypadku frezu boski.
Przy tak, cały czas mówię o frezie, którym pracuję.
Ale widzę, poszło dosyć szybko, gładko i przyjemnie.
No, szczerze powiedziawszy, jak na boskiego, to całkiem sprawnie.
Jestem w ogóle zszokowany, bo myślałem, że będzie porównywalnie jak w przypadku akrylu, czyli wie, że jakieś tam malutkie, może powiedzmy czaso, czasu trochę więcej to zatrwa, ale poszło naprawdę, naprawdę sprawnie.
Tak, i trzeba też wziąć pod uwagę to, że my nie robimy tego tak jak przy standardowej korekcie w wykonywaniu paznokci, którą wykonujemy najczęściej, tylko ściągamy całą masę, więc tak jakbyś ściągała sobie tutaj pazurek do gołego. Jeszcze troszeczkę zostało, ale gdybym, gdyby to była korekta, no to na pewno byłoby to dużo szybciej i w tym czasie bym ściągnęła trzy cztery paznokcie, no bo ściągamy tylko bazę i kolorek. Przepraszam, top i kolor, a nie ściągamy całej masy, więc tutaj też taka różnica, trwa to troszkę dłużej. W przypadku korekty na pewno byłoby to szybciej.
Czyli co, Martyna, drugi tips i teraz dziki wkracza do akcji.
No tak.
Czyli bierzemy dzikusa i zobaczymy, jak on wypadnie w porównaniu do boskiego.
Tutaj macie, my zaczynamy, żeby mm, było to dokładnie to samo, żebyśmy się mogli odnieść do każdego produktu. My zawsze zaczynamy od siedemnastu tysięcy, później dajemy dwadzieścia, dwadzieścia pięć, ale tutaj na, na każdym pudełeczku macie zakres obrotów, on jest na większości frezów inny, na jakich możecie pracować tym frezem. To są takie preferowane przez nas i to są
Tylko uwaga, uwaga, miej świadomość tego, że one są wyznaczane na podstawie frezarki Micron X trzysta D. Ona ma sto pięćdziesiąt watów mocy, jak ty masz trochę słabszą, powiedzmy na przykład dziewięćdziesiąt, siedemdziesiąt, to może być tak, że po prostu będziesz potrzebował większych obrotów, no bo jednak ta moc nie jest taka sama.
dokładnie. Dokładnie. A kolejna sprawa jest taka, że jak testowaliśmy inne frezarki również z wyświetlaczem, to nasze trzy tysiące na Mikronie, a trzy tysiące na tej innej frezarce, to też nie było to samo. Więc trzy tysiące a trzy tysiące to też różnica.
Tak, Martyna, siedemnaście tysięcy wrzucamy na blat i lecimy.
No, no jest różnica ogromna, to na pewno jest dużo szybciej, ale to jest większy frez, w sensie ma większą średnicę, więc też wiadomo, że będzie ściągał troszeczkę szybciej.
Średnicę masz na myśli powierzchnię zbierania masy, tak?
Dokładnie.
No i też ostrza, czy nie? Czy ostrza są podobne jak u Boskiego?
Pokażemy Wam to za chwilę, pod kamerą porównamy, żebyście same mogły zobaczyć, o czym mówimy. Ostrza w boskim są troszkę grubsze. No ale tutaj no nie, nie ma co porównywać, na pewno jest dużo szybciej. siedemnaście tysięcy, wrzucę dwadzieścia.
I jak odczucia przy dwudziestce?
Fajnie, nie czuję, żeby się nagrzewał. Robi się delikatnie cieplejszy, aczkolwiek to na pewno nie jest takie ciepło, które mogłoby sprawić... O, przypisz, przypiszczał, <laughs> piszczał. Na pewno to nie jest ciepło, które mogłoby wystraszyć naszą klientkę, bo na pewno nieraz Wam się zdarzyło, zdarzyła taka sytuacja, że przy ściąganiu bądź też, nie wiem, może przy matowieniu, jak za długo przytrzymałyście w jednym miejscu albo miałyście zbyt wysokie obroty, to ta płytka może się troszeczkę nagrzewać, przez co klientka odczuwa takie parzenie, tak wiecie, nagle Wam mogło odskoczyć. A tutaj podgrzał się troszeczkę, ale wydaje mi się, że podgrzał, ale by nie przyparzył.
Czyli jest ok, jest komfortowo.
No, damy jeszcze te dwadzieścia pięć, jak wszystkie to wszystkie. No jest różnica między dwadzieścia a dwadzieścia pięć. No tutaj to na pewno jest ekspres, także bez porównania.
Czyli rozumiem, że na dwudziestu pięciu tysiącach, ale pracowałabyś na takich obrotach na klientce przy akrylożelu?
Przyjemnie. Już nie. Nie. <laughs> Tutaj już widzę tipsik, więc już widzę, że się dokopałam do plastiku. <clears throat>
Czyli do pewności rozumiem, że przy klientce byś bardziej stosowała jakie obroty? dwadzieścia tysięcy max?
Max dwadzieścia. No, myślę, że tak. I ostatni.
Martyna, on przecież i tak wyląduje w ultramejce.
Pablo, mam nową szczoteczkę, chciałam się nacieszyć.
A, spoko.
Wszystko psujesz.
Chciałaś się polansować, rozumiem, szczoteczką, która już jest dostępna na Drillo C O.
Trochę tak.
No w sumie już pewnie od dawna, bo ty zanim zobaczysz ten odcinek.
Tak, to pewnie już masz ją u siebie. Jako że jest to produkt pierwszej potrzeby.
Taka tajna broń w sumie.
Taki must have. Mamy tutaj, żebym go mogła postawić. Dokładnie.
No i pięknie. Benek wszedł. Nasz ostatni z testowanych frezów. Teraz Martyna się przygotowuje, żeby wrzucić ile? siedemnaście tysięcy?
Tak jest.
Wrzucamy siedemnaście tysięcy na benku i lecimy z testem. I co?
Kurczę, ciężko mi powiedzieć.
Co powiesz? Wydaje mi się, że dziki wypadł lepiej na siedemnastu tysiącach.
Hmm.
Znaczy, o, sądząc po twojej reakcji. Tak mi się wydaje, że dziki jednak zrobił na ciebie większe wrażenie przy siedemnastu.
Nie no, mi jest... <laughs> Chciałam powiedzieć coś głupiego, ale
Czemu Martyna coś głupiego?
nie powiem. Chciałam powiedzieć, mi jest dobrze benkiem. Bo jakoś tak, nie wiem czemu, ale on te ostrza ma tak drobniutkie, że on tak, tak, tak sunie.
A ja jestem ciekawy, czy tak samo będzie sunął na dwudziestu tysiącach obrotów. Sprawdzasz, czy się nagrał?
No jest taki minimalnie cieplutki, ale to jest taki, taki nawet nie letni. Troszeczkę się podgrzał, ale tak bardzo, bardzo nieznacznie.
Czyli rozumiem, że tak się podgrzał jak, nie wiem, kiełbaska w żabce na tym ruszcie do hot dogów?
Nawet nie.
Czyli mówisz jeszcze lekciej.
Leciutko. Też musimy brać pod uwagę to, że wiecie, ja je żelowałam na oko, <laughs> czyli tam jest mniej więcej tyle samo żelu na wszystkich. Wrzucam dwadzieścia pięć tysięcy. Na pewno nie idealnie tyle samo, mniej więcej to będzie. Nie no, jest rewelacja.
Trochę taki baby boomer teraz.
Ło, co zrobiłam? Taki troszkę, no, tylko że w odwrotnych kolorach.
Tak, tak, tak.
Nie no, pięknie.
Martyna, tak mi się przypomniało, że ty mówiłaś coś, że będziesz chciała dziewczynom pokazać różnicę w ostrzach.
Tak jest.
Tylko muszę mi dać chwileczkę, to ja sobie wymienię tutaj obiektywy.
Spoko.
Nie wiem, czy uda mi się tak wy- wyłapać tak sobie.
Pokażę Wam z bliska. Spróbuję troszkę odpylić te frezy, żeby było, żeby było lepiej widać. I chciałabym Wam pokazać z bliska to, o czym mówiłam, czyli różnicę w ostrzach, w, wielko- w grubości, w gradacji. Żebyście wiedziały, o czym mówię. Tak, ja sobie zrobię szybciutko porządek w tym czasie.
Martyna, tak robisz porządek, to mi powiedz swoje podsumowanie.
Z moimi paznokciami też.
Kto pierwszy, kto drugi, kto trzeci.
No ja myślę, że na pierwszym miejscu ex aequo bym postawiła Benka i Dzikiego, bo tu już, już jest taka kwestia tylko i wyłącznie moich odczuć, co ja o tym myślę. Jak wiecie, każda z nas jest inna i każda z nas odczuwa to inaczej i lubi co innego, więc no nie ma co ukrywać, tutaj Boski zdecydowanie będzie na ostatniej pozycji.
No bo też nie takie jego przeznaczenie.
No właśnie o to chodzi.
Czyli Martyna teraz, które frezy będziemy porównywać? Jakbyś mogła powiedzieć.
Mówi, wiecie co, porównamy wszystkie trzy, ale mówiliśmy o porównaniu Dzikiego i...
Mhm.
Pochłaniacz włączymy. Dzikiego i Boskiego.
Dziewczyny, starałem się, ustawiałem się, różnicy nie widać, bo są brudne. Martyna, nie, nie czyść ich. Mała przerwa, lecę po funkiel nówki i wtedy porównamy.
Troszeczkę.
Co ty na to?
Myślę, że tak będzie najbardziej wiarygodnie.
Dobra, to ja lecę. Z lewej strony ten taki grubasek, Benek.
Tak. To jest Benuś, to jest Dziki i to jest Boski.
Ten po środku, dziki. I według ciebie najlepiej w tym teście akrylożelu wypadł?
Właśnie tak ex aequo na pierwszym miejscu bym postawiła i Benka, i Dzikiego, bo to już każdy inaczej ma inne odczucia przy pracy, więc dla mnie Benek, ponieważ ma drobniejsze ostrza i jest taki bardziej gładko się nim pracuje, ale ten sam czas był w przypadku Dzikiego, więc myślę, że tutaj jeżeli chodzi o czas pracy, który jest najważniejszy, znaczy najważniejsze nasze odczucia w sumie. Nie wiem, co jest ważniejsze, to co my czujemy przy frezowaniu, czy, czy to jak szybko się nim pracuje.
To to klientka.
No, generalnie klientka jest na pierwszym miejscu oczywiście, ale jednak bierzemy pod uwagę też nasz komfort i czas pracy.
Trzecie miejsce Boski, czyli tak, to w sumie tak się prezentuje. Od lewej.
Tak, ale nie wiem, czy nie mówię tego z racji tego, że po prostu Benek jest moim faworytem, więc...
A, bo ja zapomniałem, że ty jesteś fanboyem Benka, że ty poza, świata, poza nim świata nie widzisz.
No tak, więc to może być takie...
Daniel, ja bym był zazdrosny.
<laughs> Benka.
Gruby Benek.
Dobra, dziewczyny, test jest za nami.
Tak jest.
Już trochę tak energetycznie zeszliśmy w dół, dlatego mocne zakończenie. Żegnamy się z wami. Dzisiaj nie zostawiaj łapki w górę. Nawet tam nie wchodź, nawet nie zjeżdżaj w dół, nawet nie klikaj i nie, nie patrz, jak ten licznik się wzrasta.
Nie, nie komentuj, nie komentuj.
No, więc co? My się żegnamy i widzimy się
Dziękujemy Ci bardzo za spędzony czas z nami i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa.